Na temat piętnastej lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej, która w tym roku szkolnym jest wyjątkowo dłuższa niż te piętnaście minut, ale musicie mi wybaczyć, bo zagadnienia są tak obszerne, że po prostu nie wystarcza mi ten czas, który sama sobie narzuciłam na początku tej serii, tworząc ją w tamtym roku dla klasy szóstej.
I never really know what's going on.
Mamy zapisać odpowiednie wyrażenie arytmetyczne i obliczyć jego wartość. Do liczby siedem całych pięć dziesiątych dodaj iloczyn i trzeba znać takie pojęcia jak iloczyn, iloraz, suma, różnica, kwadrat, sześcian, różne kombinacje. Iloczyn to jest wynik mnożenia tych dwóch liczb, czyli iloczyn będzie dotyczył tej drugiej części. Mamy to zsumować tą pierwszą podaną liczbą, czyli będzie to wyglądało w ten sposób, że zapiszemy sobie w nawiasie to, co będziemy mnożyć. Zresztą bez nawiasu też wiedzielibyśmy, że pierwszeństwo w wykonywaniu działania będzie miał iloczyn, czyli mnożenie, a dodawanie będziemy wykonywać na końcu. Więc może być to wersja z nawiasem, może być bez nawiasu. Przechodzimy sobie tutaj na ułamki zwykłe, bo inaczej nam się tego nie da obliczyć przy mianowniku dwanaście. Robimy to w ten sposób, że to, co widzimy, ale bez przecinka zapisujemy w liczniku, a w mianowniku tyle, ile było miejsc po przecinku, tyle jedynce dokładamy zer. To jest cała sztuka tego zapisu. I tutaj tak zostały te przykłady dobrane, żeby to nieco sobie poskracać. Można jeszcze piątkę i dziesiątkę, ale jeśli ktoś tego nie zauważy, to też nie będzie zbyt dużej straty. I mamy nadal siedem pięćdziesiątych w ułamku dziesiętnym, dodać jedną drugą. I tu będzie łatwiej zamienić jedną drugą poprzez pomnożenie i licznika, i mianownika przez pięć na pięć dziesiątych i to pięć dziesiątych zapiszemy jako ułamek dziesiętny i mamy wynik, który będzie nieco szybciej niż gdybyśmy mieli przejść na ułamki zwykłe. Teraz mamy do ilorazu. Iloraz to jest dzielenie liczby podanej przez tą i to jest ta pierwsza część. Mamy odjąć jedną czwartą. Czyli ponownie albo robimy sobie wersję dzielenia z nawiasem, albo bez nawiasu. W obu przypadkach będzie i tak informacja, że czy chcemy, czy nie chcemy, zaczynamy sobie od wykonania ilorazu, czyli dzielenia. Tutaj możemy przejść na ułamki zwykłe i dziesiętne, obie strony są możliwe, ale dzielenie łatwiej będzie wykonać w ułamkach zwykłych. I pamiętamy, że przy dzieleniu nie robimy dzielenia, tylko tak naprawdę mnożymy przez odwrotność naszego drugiego ułamka. Ja sobie to będę zapisywać w nawiasie dla oddzielenia. Patrzymy, piątkę i dziesiątkę da się skrócić i mamy ostatecznie dwadzieścia pięć razy jeden I mamy dwa razy dwa, czyli cztery. I dzięki temu szczęśliwie tak nam się poukładało, że nie trzeba robić wspólnego mianownika. On już powstał i mamy dwadzieścia cztery czwarte. I teraz trzeba wyciągnąć całości. Wyciąganie całości to nic innego jak sprawdzanie, ile w dwudziestce czwórce zmieści nam się czwórek. Można też to wykonać przy pomocy dzielenia, a wynik w obu przypadkach będzie taki sam, czyli sześć. Idziemy dalej, mamy sumę liczb. Ona tu jest zaznaczona jako pierwszeństwo. Mamy odjąć kwadrat liczby i to wykonujemy jednocześnie. Czyli ta suma naszych liczb, nasze dodawanie, potem jest odejmowanie i kwadrat liczby. Kwadrat, czyli druga potęga, sześcian to by była trzecia potęga. Tu nam będzie potrzebny wspólny mianownik i będzie to szóstka. To jest najłatwiejszy wspólny mianownik, czyli ten pierwszy ułamek trzeba pomnożyć licznik i mianownik razy dwa, a potęgowanie to nie jest nic innego jak dwie sztuki takiego samego ułamka ze sobą trzeba pomnożyć. I mamy dwie szóste, dodać jedną szóstą i odjąć mamy jedną, jedną czwartą i tutaj ostatecznie mamy trzy szóste, odjąć jedną czwartą. Mamy dwa wyjścia, albo robimy wspólny mianownik i liczymy dalej, albo sobie skracamy i wtedy robimy wspólny mianownik. Tak czy inaczej zrobienie wspólnego mianownika nas nie ominie dla szóstki, dla czwórki. Wspólnym mianownikiem jest dwanaście. Jeśli tego nie wiemy, to pewnie zrobimy dwadzieścia cztery, bo sześć razy cztery to dwadzieścia cztery. Ale jeśli wpadniemy na to, że dwanaście po drodze jest wspólnym mianownikiem, to będziemy sobie przemnażać przez mniejsze wartości. To jest tylko tyle. Tutaj mamy sześć dwunastych, a tutaj mamy trzy dwunaste. Zostaje nam po odjęciu trzy dwunaste. To można, ale nie trzeba skrócić, bo nie ma tego jako wymogu naszego zadania, ale można sobie skrócić do jednej czwartej, wedle uznania. I tu się pojawia sześcian liczby dwa. Do tego sześcianu mamy dodać kwadrat liczby. Sześcian liczby. To wspomniana już prędzej trzecia potęga. Mamy dodać kwadrat liczby, czyli mamy sześcian i nasz kwadrat w postaci mnożenia. Rozpisany z tego mnożenia dwójek mamy osiem, a tutaj mamy cztery dziewiąte, z tym, że tutaj pomiędzy nimi jest znak dodawania. Licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, czyli po złączeniu mamy osiem całych i cztery dziewiąte.
Teraz weźmy sobie takie bardziej urozmaicone przykłady do obliczenia, gdzie pojawiają się ułamki, w których są dodatkowe działania. I tutaj przydałoby się na początek, co nie jest zbyt oczywiste, najpierw dodać tak, aby ten ułamek uporządkować. Mamy pięć całych razy. Jak sobie dodamy do siódemki naszą dziewiętnastkę, to wtedy będziemy mieć dwadzieścia sześć dziesiątych i dopiero teraz zaczynamy sobie liczyć. Oczywiście dodawanie nie jest pierwszym działaniem, które w naszej piramidce powinno być wykonane, ale tutaj musimy uporządkować sobie to, co mamy. Czyli w pierwszej kolejności systematyzujemy nasz ułamek i dopiero teraz przechodzimy do wyliczenia. Tutaj piątka i dziesiątka dzielą się przez pięć i mamy dwadzieścia sześć drugich, co daje nam trzynaście całych. Idziemy dalej, ta sama zasada. Porządkujemy sobie licznik naszego ułamka i mamy sześć całych razy cztery trzecie. sześć całych zamieniamy na sześć pierwszych, mamy cztery trzecie. Patrzymy, czy coś nam się tutaj nie skróci, żeby przypadkiem nam nie ułatwić naszych obliczeń. dwa razy cztery to osiem i jeden razy jeden to jeden, czyli mamy wynik osiem całych. Tutaj zarówno w liczniku, jak i w mianowniku musimy sobie uporządkować czternaście odjąć dziewięć, czyli mamy pięć i będziemy robić dziewięć plus sześć, czyli piętnaście mnożymy razy trzy całe. Te trzy całe zamieniamy sobie na trzy pierwsze i trzy razy pięć daje nam piętnaście i piętnaście razy jeden to piętnaście, zamienia się to w piętnaście piętnastych, czyli jedną całą. Tutaj dokładnie to samo próbujemy sobie dodać to, co przyniósł nam licznik, możemy sobie już zamienić na dwadzieścia jeden pierwszych i mamy tutaj jedną drugą. Tutaj można by to było sobie zamienić na ułamek dziesiętny, ale liczmy w ułamku zwykłym, może nam się bardziej to przyda, czyli po dodaniu tak naprawdę możemy już sobie wpisać łącznie siedem całych i jedna druga, ale nadal to wygląda dosyć dziwnie. Możemy sobie tutaj wykonać skrócenie, nic nie stoi na przeszkodzie, aby dwadzieścia jeden i siedem podzielić przez siedem i ostatecznie dostaniemy trzy razy siedem całych i jedna druga i jeden razy jeden przez jeden. To można pominąć i już będziemy szykować się do mnożenia. Będziemy zamieniać liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy, czyli dwa razy siedem to czternaście plus jeden piętnaście drugich. I tutaj nic nam się nie poskraca, więc trzeba sobie pomnożyć trzy razy piętnaście i potem podzielić to przez dwa, a dokładniej wyciągnąć z całości.
I tutaj w czterdziestu pięciu mieści się nam tych dwójek dwadzieścia dwie sztuki i zostanie jedna druga. Idziemy dalej i tutaj mamy podobne schematy. Najpierw porządkujemy sobie licznik i mianownik i wtedy dostaniemy osiem. dziewięć odjąć cztery to daje nam pięć, czyli osiem piątych, które będziemy dzielić. szesnaście minus dziesięć to sześć dwunastych. I osiem piątych, żeby podzielić, to nie będziemy dzielić, tylko mnożyć. Obracamy drugi ułamek. Można było dwunastkę i szóstkę skrócić na jedną drugą, ale załóżmy, że nie wpadliśmy na ten pomysł, więc dopiero teraz możemy sobie co najwyżej skrócić przez dwa ósemkę i szóstkę. I teraz będzie cztery razy dwanaście do wymnożenia, daje nam to czterdzieści osiem. I tutaj mamy pięć razy trzy, czyli piętnaście. I to daje nam trzy całe piętnastki, które zmieszczą się w czterdziestu ośmiu. Jak wiemy, to reszta nam zostanie jeszcze trzy piętnaste, to zamienia się w trzy całe i jedną piątą, bo można skrócić trójkę i piętnastkę przez trzy. I ostatni przykład. Tutaj też pierwsze, co robimy, to porządkujemy sobie nasz licznik. Tu już możemy czternastkę przygotować do mnożenia i odejmujemy sobie od osiemdziesięciu jeden siedemnaście, co daje nam sześćdziesiąt cztery dwudzieste pierwsze. I tutaj będziemy dalej jeszcze sobie dzielić. Możemy skrócić czternaście i dwadzieścia jeden dzieląc przez siedem i następnie mamy do wykonania dwa razy sześćdziesiąt dwa, dwa razy sześćdziesiąt cztery i to mamy sto dwadzieścia osiem i potem jeden razy trzy, co daje nam trzy i dzielimy sobie przez osiem trzecich, ale tak naprawdę, tak jak w poprzednim przypadku, dzielenie zamienia się na mnożenie i drugi ułamek zamieniamy sobie miejscami licznik i mianownik. Dzięki temu skróci nam się zestaw trójek i ósemkę i sto dwadzieścia osiem możemy sobie podzielić przez dwa, możemy sobie podzielić przez cztery i to zależy od tego, na co wpadniemy, bo również możemy podzielić przez osiem. Jeśli wpadniemy na to, że od razu dzieli się przez osiem, to mamy szybciej, ale jeśli podzielimy tylko przez dwa, to zobaczcie, co się stanie. Tutaj mamy sześćdziesiąt cztery i mamy sześćdziesiąt cztery drugie.
czwarte. Powinna być czwórka, bo najpierw przez dwa sobie dzieliliśmy, czyli mamy czwarte. I teraz to sześćdziesiąt cztery dzielimy sobie jeszcze przez cztery i wychodzi nam szesnaście. Można od razu przez osiem, można było tutaj jeszcze sobie skrócić to przez dwa, ale tu jest już dowolność. Robimy tak, żeby ten wynik wyszedł nam jak najłatwiejszy do wyliczenia. I w ten sposób mamy kolejne zadanie obliczone. Na koniec zadań tekstowe. Pan Izydor zapłacił za swoje zakupy banknotem stuzłotowym. Możemy sobie to już zanotować. I jako resztę, czyli my nie wiemy za bardzo, ile zapłacił za zakupy, ale wiemy, jaką resztę otrzymał, bo otrzymał banknot dwudziestozłotowy. Do tego otrzymał dwie dwuzłotówki i trzy dwudziestogroszówki i jeszcze do tego zadali pytanie, ile kosztowały zakupy pana Izydora, czyli tego nie wiemy. Pierwsze, co wypadałoby tutaj zrobić, to dodać sobie to, ile zapłacił za zakupy. Mamy dwadzieścia złotych i dwa i dwa to razem dwadzieścia cztery złote. I tutaj mamy dwudziestogroszówki razy trzy, to będzie sześćdziesiąt groszy. Od stu złotych odejmujemy dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt i możemy to zrobić w pamięci najpierw od stu, odejmując sobie dwadzieścia, a dopiero potem resztę. I wtedy mamy osiemdziesiąt, potem od osiemdziesięciu zabieramy jeszcze cztery złote i mamy siedemdziesiąt sześć i potem z tych siedemdziesięciu sześciu zabieramy jeszcze sześćdziesiąt groszy i zostaje nam siedemdziesiąt pięć złotych i czterdzieści groszy. Tak to można zrobić w głowie. Jeśli ktoś tego nie potrafi, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby wykonać to działanie pisemnie w słupku. I jako że to było zadanie tekstowe, musi pojawić się odpowiedź, nawet taka najprostsza, która tak naprawdę przepisuje wynik. Nie musi być to zdanie, że zakupy pana Izydora kosztowały siedemdziesiąt pięć złotych i czterdzieści groszy. Jakaś odpowiedź po prostu musi się w takim zadaniu znaleźć. Pamiętajcie o tym. Przed nami temat siódmy z podręcznika, działania na liczbach dodatnich i ujemnych, i on będzie towarzyszył nam najprawdopodobniej przez dwie lub trzy lekcje matematyki w piętnaście minut dla klasy siódmej.
I never really know what's going on.